Hejsan, jag heter Szymon och välkomna to Svenska med Mester. Hej, hej, nazywam się Szymon i jak co tydzień. Witajcie na Szwedzkim z Mesterem. A dzisiaj temat technicznie dla początkujących, ale myślę, że może się przydać praktycznie każdemu, niezależnie od stopnia zaawansowania. Czy to, żeby się o nim dowiedzieć, czy jako powtórka. Bo jest to, przyznam, sprawa niełatwa na początku, trochę może przytłaczająca. Chodzi mi, co już pewnie widzieliście po tytule, o długość samogłosek w szwedzkim. Czy o, o szwedzkie samogłoski, które to stanowią tak naprawdę sporą część tej specyficz-, specyfiki szwedzkiego brzmienia i szwedzkiej melodii. Także nauczenie się ich i tego, co się z nimi dzieje, to myślę bardzo duży krok w nauce szwedzkiej wymowy właśnie. Jest to temat na tyle spory, że podzielę go na dwa filmy. Dzisiaj pierwsza część szwedzkich samogłosek, także zapraszam oczywiście do oglądania. A dlatego jest to spory temat, ponieważ każdą samogłoskę w szwedzkim możemy wymówić na dwa sposoby, czy każda ma dwie swoje wersje, czego na przykład w polskim w ogóle nie ma. W szwedzkim natomiast są to wersje krótkie i długie. No i można się już po samej nazwie domyślić, że te krótkie wymawiamy krótko, szybko, a na tych długich bardziej się zatrzymujemy, je nieco bardziej przeciągamy. Natomiast tutaj różnice się nie kończą, bo czasem wymawia się je zupełnie inaczej. Nie tylko krócej lub dłużej, ale też i wymowa jest inna, dlatego przez każdą z tych samogłosek z osobna warto sobie przejść, co zaraz zrobię, ale na początek może warto zastanowić się w ogóle, po czym poznać, że mamy przeczytać daną samogłoskę długą, a daną krótką. Tutaj na razie zatrzymując się na takich krótkich, przeważnie jednosylabowych słówkach, spojrzeć sobie możemy na to, co po danej samogłosce stoi. Jeśli po danej samogłosce stoi tylko jedna spółgłoska, czy litera, którą czytamy jako spółgłoskę, to wtedy można to sobie tłumaczyć, że ta samogłoska jest w sylabie mocniejsza. Ona ten akcent tutaj przyjmuje, wtedy czytamy długą samogłoskę. Czyli jedna spółgłoska, samogłoska wtedy przed nią jest długa, natomiast jeśli jest więcej niż jedna spółgłoska, to mogą być jakieś dwie takie same, czy zupełnie różne spółgłoski w sylabie. Natomiast jeśli po samogłosce jest więcej niż jedna spółgłoska, wtedy znowu możemy sobie tłumaczyć, że to te spółgłoski z kolei przejmują akcent i samogłoska jest czytana krótko. Brzmi to może dosyć tajemniczo na początek, ale zaraz wyjdzie to na przykładach. Taką klasyczną parą minimalną, na której to można pokazać, czyli taką parą wyrazów, które są takie same, a różnią się tylko w tym przypadku długością tej samogłoski, jest glass oraz glas. Glass, glas. W pierwszym z tych wyrazów mamy do czynienia z krótkim a, Właśnie dlatego, że są dwie, dwie, dwie litery S po literze A. Glass, dlatego ta samogłoska jest krótka. Brzmi ona w zasadzie jak polskie A. Tu się nic szczególnego nie dzieje. Glass. Natomiast już w tym drugim wyrazie, glas, tu jako że mamy tylko jedną spółgłoskę, to ta samogłoska jest czytana długo. Długie A, tutaj bardziej porównałbym je do polskiego O niż A i jest to przedłużony dźwięk, jak znowu sama nazwa wskazuje. O, glas, glass, glas. Tutaj warto o tę wymowę zadbać, bo są to dwa różne wyrazy. Glass to lody, z kolei glas to już szkło czy szklanka. Także znowu warto na to uważać, żeby być zrozumianym. Glass, glas. Każda z szwedzkich samogłosek właśnie w ten sposób się zachowuje. Każda ma te dwie wersje. Na przykład jeśli chodzi o literę O, to krótka wersja, zaczynając od krótkiej, bo one są z reguły łatwiejsze, w zasadzie brzmi jak polskie U. Po prostu jest to szybkie takie U, na przykład w wyrazie ust, czyli ser. Ust. Natomiast w długiej wersji bierzemy sobie w zasadzie również ten sam dźwięk U, z tym, że przedłużamy go i przeciągamy. Wychodzi nam wtedy U. Na przykład bok, czyli książka. Ust, bok, ust, bok. Literę U z kolei znowu w krótkiej wersji wymawiamy w zasadzie jak polskie U, nic się tutaj szczególnego nie dzieje, na przykład w przymiotniku full. Full, czyli pijany. Długie U, tutaj wymawiamy je nieco inaczej. Przy jego wymowie usta mamy ściągnięte jak do robienia dzióbka, czy jak do gwizdania, czy jakkolwiek to sobie tłumaczyć. W każdym razie właśnie te usta mocno ściągamy, wychodzi nam wtedy takie U, U. Na przykład w przymiotniku ful. Ful, czyli brzydki. Znowu, w zależności od tego, jak to U wymówimy, o coś innego nam będzie chodzić. Full, ful, full, ful. I ostatnią już samogłoską, na dzisiaj nie ostatnią ze wszystkich, ale tak jak wspomniałem, jeszcze do tematu wrócę, jest tak zwane święte A. Święte, bo z aureolką, z kółeczkiem nad sobą. Krótka wersja, znowu tutaj nie ma większej filozofii na szczęście, wymawiana jest mniej więcej jak polskie O po prostu. Na przykład grått, grått, czyli odmieniony przymiotnik szary. Grått. Długa wersja, z kolei to po szwedzku ua, Ua. To już moje bardziej może skojarzenia niż jakieś stałe zasady, ale są to trochę dwa dźwięki w jednym, powiedziałbym. To znaczy zaczynamy wymowę z ustami ściągniętymi jak do tego y i potem przechodzi nam to w bardziej otwarte o. Wszystko to w obrębie jednego dźwięku, co brzmi może dziwnie, ale takie skojarzenie, myślę, może trochę pomóc właśnie stworzyć nam ten dźwięk ua. Ua. Na przykład gråt, czyli płacz. Gråt. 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 Jeszcze na koniec mała uwaga, trochę już może wchodzenie w szczegóły, ale z drugiej strony warto też o tym wiedzieć, żeby się potem nie zaskoczyć. Chodzi mi o literę O i o to, że czasem literę O wymawiamy, jakby było to święte A, trochę wbrew tym zasadom, o których mówiłem przed chwilą. Zarówno w długiej, jak i w krótkiej wersji możemy to usłyszeć. Na przykład w wyrazie en son. Son, czyli syn. Jest litera O technicznie, ale czytamy, jakby właśnie święte A tam stało. W krótkiej wersji również jest to słyszalne, choćby w wyrazie bock, czyli kozioł. Bock. Wcześniej wspominałem, że krótkie O wymawiamy jak U, ust, ale jak się okazuje, zdarzają się też wyrazy, gdzie to krótkie O wymawiamy jak O. Właśnie ten bock chociażby. Co jest, przyznam, trochę kłopotliwe. Właśnie wymowa tego O, mam wrażenie, jest jedną z bardziej kłopotliwych przez to rzeczy. No niestety nie ma takiej stuprocentowej zasady, która by nam mówiła, jak w danym słówku będzie się tę literę czytać. Także na początek warto po prostu wiedzieć, że ta litera O taka oczywista może nie jest. I żeby nie przeładowywać filmu informacjami za bardzo, tutaj postawię na dzisiaj kropkę. Do tematu wrócę, tak jak wspomniałem, wkrótce. Jest to ważna sprawa, warto pamiętać, że każda z tych samogłosek w szwedzkim wymawiana jest właśnie na dwa sposoby. Mam nadzieję, że było to ciekawe i nie wydawał się to Wam zbyt straszny temat i że było to w porządku. Myślę, że tutaj warto na początku powtarzać po kimś, starać się osłuchiwać, zwracać właśnie uwagę na te dźwięki w rozmowie czy w słuchaniu szwedzkich źródeł. Z czasem staje się to coraz bardziej naturalne, a te długie, krótkie samogłoski, tak jak wspominałem na początku, to już naprawdę spory krok na drodze do sukcesu, jeśli chodzi o szwedzką wymowę. Jeszcze raz dzięki wielkie i tradycyjnie zachęcam do zostawienia subskrypcji i do śledzenia naszych innych social mediów, też się tam dzieje sporo. No i oczywiście do wpadnięcia na kurs. Niedługo startują na przykład już kursy wakacyjne. Tack så mycket för uppmärksamheten och vi ses nästa vecka. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Hej då!